Cześć, hej, siemanko i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam tutaj, jak zrobiłem piętnaście wygranych. No, ten challenge jest naprawdę prosty. To była jedna przegrana, ale już wam pokazuję dlaczego. Bo ogólnie tam wcześniej graliśmy takimi dość troll deckami. Na przykład zobaczcie, tutaj Piperka, Mortis na hejście. No ale wiadomo, tu Bambiki grają i tu przegraliśmy, no, zobaczymy ich profile. Pamka pięćset trójek, Frank tysiąc trójek, Jackie. <laughs> O nie! I my na nich przegraliśmy, bo kurde, tak tutaj trollowaliśmy. I tam trochę i pofarciło im się i wygrali. Ajajaj. Pewnie teraz screeny robią, na kogo wygrali. Ja tutaj, tutaj grałem z Matrixem i Gero. No tak to piętnaście wygranych i pokażę wam może jakąś walkę. Jeszcze zobaczymy na szybko sklep. Jedną walkę pokażę i na końcu odcinka otworzymy te wszystkie skrzy skrzyneczki. Tutaj już kupiłem Star Power do Nani. I może jeszcze kupię Pimpaka, tutaj zobaczę. Ale chyba kupię, no. Swojego pierwszego Pimpaka. Dobra, pokażę wam jakąś walkę i na końcu odcinka otworzymy sobie te skrzyneczki. Tutaj były... No tutaj też była dość ciężka walka, tu był remis akurat. Myślę, że mogę pokazać tą walkę. Dobra, no tutaj też jakoś mega łatwo nie było. Tutaj już nie chcieliśmy trollować, żeby więcej nie przegrać. No ale tak to poszło naprawdę bardzo fajnie, dość szybko. A tutaj, tutaj mam Piperkę, mam Brocka na midzie. Brock skubany jak nie trafia, kurde. No ale Gera ma tu pingwina, ma na, na niego dość ciężko, ale tak sobie daje ładnie, bardzo ładnie radę. Tutaj taktyczny gadżet trafiłem. <laughs> No tutaj ten Brock, kurde, tak się ruszał, że ciężko go trafić. W ogóle najlepsze było na tym niższym poziomie, że jak grałem Piperką, to gracze robili dwa kroki i przerwa i nie mogłem ich trafić. A to było takie unlucky. Dobra, tutaj już będę rozwalał murek. No tutaj chciałem akurat ten podwójny mur, żeby ten więcej było do, zniszczenia, do zniszczenia. No ogólnie Pam, Piperka i Brock to jest dość mocny komp, ale myślę, że tutaj zamiast Brocka lepszy byłby właśnie mister P. Tutaj Brock leży. Bardzo fajnie. Ale kurde, ciężko będzie z podjazdem do nich, bo jednak ta Pamka, kurde, będzie co chwilę wychodzić. Dobra, tutaj pingwin obijany cały czas. Aj, teraz nie trafiłem gadżetu. W ogóle nie wiem, czemu, czemu Matrix grał tym Star Powerem. Mi się wydaje, że ten, co zada-, zadaje obrażenia, jest trochę lepszy. Dobra, tutaj Gero ma już piłkę. Nie trafiłem dwa razy. O nie, dwa razy nie trafiłem w tego pingwina. Nie no, pingwin to jest najlepszy zawodnik. W niego tak ciężko trafić. Dobra, tu, ale tu teraz pięknie Brock dostał.
Dobra, tutaj idziemy z T R P i tu może być bramka, też już dokładnie nie pamiętam. Nie, ale raczej nie będzie bramki, no. Tutaj nie ma. Pingwin będzie, doje-, będzie dojechany. Aj, trzysta H P. I teraz może być problem, kurde. Trafi czy nie trafi? Chyba... Nie, nie trafi. Nie, trafią, trafią raczej na pewno. jeden zero dla nich i trzydzieści sekund do końca, do końca zostało. No ale na początku, tak jak mówię, na początku jest bardzo łatwo, potem już na tym ostatnim, ostatnim starcie jest już, jest już lekko trudniej. W ogóle tutaj padłem od tego Broka, dwa hity dostałem i ogień. Ale tu już na tym Brobalu jest trochę ciężej. Tutaj już aż tak łatwo nie jest, zawsze. No ale challenge sam w sobie jest bardzo łatwy, bo oni tutaj mieli max dziewiętnaście ka. Pyk, piękny dojazd, jeden jeden. No kurde, w tym meczu było blisko przegranej, było blisko przegranej. Dobra, tutaj y, pingwin obijany cały czas. No ja tu potrzebuję ulta, kurde, bo bez ulta nie dam tutaj nic rady zrobić. W sensie jakby strzelić z ulta. Podanie do Matrixa, Gero wyczyszcza Broka. <laughs> O nie, kręciliśmy się. Dlaczego? Hashtag fidget spinner. Dobra, bardzo fajnie tutaj udało się wygrać. Napiszcie w komentarzach, ile wy zrobiliście wygranych. Dobra, teraz to co najlepsze. Megaboxy i big boxy. Dobra, tutaj już otwieramy skrzynki, tylko jeszcze co ja bym tu chciał trafić? Najbardziej tu mam... Nie, ogólnie to mam wszystkie gadżety, tutaj już kupiłem dzisiaj ten do Nani. Mam wszystkie gadżety oprócz do Piperki, więc kurde, gadżet do Piper, Star Power, a może siądzie Leon, kurde. Mam, y, mamy pięćdziesiąt jeden tysięcy Star Pointsów, więc kurde, bardzo fajnie. Dobra, otwieramy najpierw Big Box i mamy, kurde, pierwsza skrzyneczka. Nie no, z Big Boxów mam największego farta. A, no ta. Ale ten gadżet, gadżet nie jest zły w sumie. <laughs> Zapomniałem jeszcze, że do, że do Penny mogę. Bo dopiero co wyszedł. Dobra, lecimy kolejny megabox. Tutaj nic. No ale sam gold też się przyda. Też nic. Kurde, szybko to otwieram. Dobra, w tym już musi coś być. Dobra. Megabox, wierzę, że coś będzie i... Mamy coś, kurde. Jeżeli teraz byłby gadżet, byłby do Piperki, a on jest mi bardzo potrzebny. Star Power do... Uuu, do Rosy. Nie no, kurde. Skrzyneczki bardzo fartowne. dwa na cztery trafiłem, kurde. Y, dwa nowe itemy. Tutaj do Rosy, pyk, ten Star, Star Power się naprawdę przyda. W ogóle już coraz bliżej max konta. Zobaczcie tutaj, ile mam tych Star Powerów. Znaczy do każdej postaci mam chociaż jeden, ale do tutaj wielu mam już dwa.
Więc kurde. No i jak zwykle brakuje mi najlepszego gadżetu. Czemu to się standard? Mamy cztery K golda, więc... Oj, mało miejsca, przepraszam. cztery K golda, więc <laughs> złoto, na złotą Piper będzie zbierane. Hmm. No, trochę jeszcze mi zajmie, zajmie uzbieranie na tego skina. Dobra, więc ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji. Napiszcie w komentarzach, ile wy zrobiliście win winów. Nie no, myś myślę, że każdy piętnastkę zrobił. Dobra, więc już widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemka!